Rozpoczął się sezon na zielone szparagi, więc dzisiaj przygotujemy pyszny obiad właśnie ze szparagami. W pierwszej kolejności filety z piersi kurczaka kroimy na mniejsze kawałki, właśnie w taki sposób. Następnie doprawiamy je solą oraz pieprzem i wkładamy do miski. Jak już mamy w misce, to doprawiamy kurkumą, wsypujemy trochę kurkumy, czosnku granulowanego oraz słodkiej papryki. Ja to wszystko robię na oko. Dolewamy trochę oliwy i wszystko razem dokładnie mieszamy i odstawiamy na kilka minut. Następnie na patelni rozpuszczamy masło i układamy pokrojone filety z kurczaka. Obracamy je na drugą stronę i z obu stron smażymy na złoty kolor. Następnie zdejmujemy je na talerzyk i na tej samej patelni będziemy podsmażać cebulę. Dodajemy jeszcze kawałek masła, dodajemy pokrojoną małą cebulę i dwa ząbki czosnku przeciśnięte przez praskę. Następnie szparagi zielone, odrywamy te zdrewniałe końcówki i kroimy je na mniejsze kawałeczki i dorzucamy je na patelnię. Tutaj wszystko dokładnie mieszamy i przesmażamy przez kilka minut. Następnie dolewamy około 150 ml wody oraz 150 ml śmietanki 30%. Dodajemy usmażone filety z kurczaka i wszystko razem chwilę jeszcze przesmażamy. Doprawiamy Maggi i koperkiem. I tak to chwilę przesmażamy, aż sos nam zgęstnieje i już mamy gotowe. Tak przygotowane mięso podawałam z upieczonymi ziemniaczkami oraz suróweczką. Smacznego!